Dzień dobry, jestem Pan Kawia, ze mną jest Meser.
Siema!
Plan na dziś: zrobić twinsy i zdobyć perłę.
Yy.
Czy chciałbyś, nie wiem, jakąś poprawkę do tego planu? Czy podoba ci się?
Masz. Piękny plan. Masz skórę z żabuchy. Na pamiątkę.
No nie, mam już trzy.
Będziesz miała cztery.
Mam trzy Shrek skiny.
No to trzy. Shrek? O kurde. To chyba jednak nie była grzybucha.
<laughs> Byliśmy wielkiego Shreka.
Fiona się może wkurzyć. Dobra, dawać mi ten dzień. Dawać mi ten dzień. Go, go, Power Rangers.
Ja muszę wziąć sobie z bazy kurteczkę zimową i mieć ją w pogotowiu.
Ja trochę kamienia na łupie, bo nie wiem, czy luzem coś jest, a trzeba by thermal stone'y zrobić.
Mam dziewięć luzem, czyli na jednego Thermal Stone'a.
Dobra, teraz sobie na łupie.
Ale tutaj jeszcze widzę roksy.
Akurat taki mi kilof potrzebny.
Pada śnieg!
Pewnie tam jakiś... Leć do babci, leć do babci, bierz kurtkę, nie zapomnij kurtki.
No właśnie biorę kurtkę, lecę do babci. Mam osiemnaście dusz, będę musiała podskoczyć yy, na piechotkę tak blisko jak się da. Gdzie jest nasz śmietnik zwany bazą? Tutaj. Kurtka, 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 kurtka.
Tak jest.
Mam. I stąd do niej potrzebuję... O, nie stać mnie. Dobra.
Uuu. Inflacja.
Pędzę, lecę. Yy, tylko może jakaś czapka zimowa?
Teleportacja zdrożała.
Czapeczka, czapeczka, czapeczka. Mam czapeczkę.
Thermal stone'a masz?
Yy, mam.
Dobrze.
Yy, ciach. Yy, ciach, czapka na ryj. Lecę.
Okej. Dobra. Yy.
Ależ ja daleko muszę lecieć.
Cyk. Ogrzewaj się, gościu. Cyk. Thermal stone do maszyny. Cyk. Cyk. Yy. Co mi brakuje? Jeden kamień. Wow, ale dobra jest.
Bo ja sześciu będę potrzebować na powrót.
Cyk.
Czekaj, czy ja nagrywam?
Kilof.
Nagrywam, dobra, super jest.
No nie gadaj, że ja zużyłem ten kilof, ale dobra, tu widziałem jakiś kilof, jest, okej. Uff. Dobrze. Cyk. Dobrze.
Jest mi ciepło, jest mi fajnie.
Gdy ci smutno, gdy ci zimno, gdy ci źle, tepnij się do babci, hej.
Jeszcze pada śnieg, dobrze jest.
Czy coś tam jeszcze.
Dobrze, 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 dobrze. szesnaście dusz z tego miejsca. Za dużo. O, królowa pajęcza. Świnia mnie goni. Kolejna świnia, ale poszła się bawić z pajączkami.
Czy ja sobie naprawiłem K, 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 K?
Kakakask.
Ej, gdzie jest mój kask? A jest, Jezus, myślałem, że go zgubiłem.
Albo że zużyłeś.
O, nie, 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 właśnie staram się pilnować.
No ten kask jest fajny.
No, jest cudowny.
osiemdziesiąt procent no, protekcji, a mięso z potwora, no to u nas jest ci dostatek.
Plus jeszcze będzie tarcza.
Plus jeszcze będzie tarcza, to w sumie mogę mieć zestaw na tego. Na Celestiala, jak będę pilnował.
czternaście dusz, dobra, jeszcze za mało. Znaczy jeszcze za dużo. Kurde, i ta menda pójdzie ten na spanko.
Mhm.
Ech, ale wiesz co, ja nie mam e, trawy.
A po co ci trawa?
Nie wiem, chociażby na pochodnie.
Ups.
Dobra, tego Shrek skina ten, no. Walę. Ech. No dobra, no to trawę pozbieram. Wiesz, mogę się fajnie teleportować, tylko ta krababka jest daleko od nas.
No.
Znaczy zawsze jest daleko ode mnie.
Aha.
Miałam kiedyś dwa drewna.
Kiedyś na pewno.
Kiedyś miałam dwa drewna. Dobra.
Kiedyś to było.
Mam na pochodnie. Jest git. Tylko moja czapeczka ma dwadzieścia sześć procent.
<clears throat> Dobra. To był dobry pomysł na ten namiot. Psychuję się i leczę. <laughs>
Komu dobrze?
I mi cieplutko.
Komu dobrze? No bo on, no, podbija temperaturę.
No.
Dobra, ja tą noc będę musiała tutaj przeczekać. Mam nadzieję, że nie przestanie padać śnieg.
Mhm. Też mam taką nadzieję.
A jak przestanie, to się zdenerwuję.
To będzie lipka. Po co nam były w ogóle berła do teleportacji do tego...
A, bo deszcz chcieliśmy wywołać.
Aha, no tak. Ty, a tak nie można śniegu też wywołać?
A, a.
Aha.
Nie, nie siekierkę. Co najwyżej deszcz wywołasz. Dobra, grzeje się o drzewo.
Dobrze.
Dobra, ten garnek mogę wpierdzielić.
A zrobiłem nam coś w domu.
Co takiego? Lodówkę mamy?
Tak.
O, panie.
<laughs>
Mogę y, się tepnąć do krababci.
Zrób to. Nie masz psychy, żeby to zrobić.
Ja nie mam psychy? Patrz na to.
<laughs> I cyk.
A krababcia ma tutaj jagódki.
Yy. A mam gifta. And the winner is... Mm, mm,
Uuu, fioletowe. Całkiem bogolskie.
Z dziesięć groszy.
Z dziesięć groszy warte.
No. Co ja mogę zrobić z tego? Jak to działało? Gdzie to było? Cyk. A, to nie ma sensu.
Babciu, podpalę ci krzaka. Mam nadzieję, że się nie obrazisz.
I zaraz cała wioska z dymem.
Ja się ogrzeję do końca, wiesz?
<laughs>
No, kamicz-, kamiczek termiczny ma trzydzieści osiem procent.
No jak?
Mam dla babci kurtkę bardzo ładną, szykowną.
Moja czapka zimowa ma całe szesnaście procent.
No jest moja ma dwadzieścia dwa. Cześć, babunia! Babcia! Masz kurteczkę.
Mhm, mhm.
Proszę uprzejmie i dawaj perłę. Jaj!
No i dobrze.
Patrz, co mam! <laughs>
Pięknie.
Nareszcie mam perłę.
No.
Babciu! Prędko się nie zobaczymy. Pewnie nigdy. To ja spadam. Tak, tak, tak. Jestem zdrowa cała i no... Y
I trzymaj się.
mam takiego grubasa, który mnie czasami obroni.
Tak jest.
<laughs> Dobra. To co? Y, Twinsy, Crab King i Celestial.
I
I później Malbatross. <laughs> Mogę wam już, moi drodzy, powiedzieć, że nie skończymy w sto dni. Jeżeli dobrze pójdzie, to sto dwadzieścia damy radę.
Oj tam.
Ale my też się z Meserem nie spinamy.
A po co się spinać?
Po co się spinać? Ej, ja się tutaj bardzo dobrze bawię. Nie wiem jak ty, Meser.
Wychudzony, ale dobrze.
A fakt, jeszcze kawałki tego krysz, yy, ołtarza.
No, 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 no.
Trzeci w Crab Kingu.
Zaoszczędzimy dwa dni, mi się wydaje.
Mm. Ale ja lubię klepać twinsy. Mamy perłę.
No dobra.
Patrz.
Po... Cyk, zbroja, szybko, cyk.
Yy, władowałeś tam paliwo, czy nie?
Władowałem paliwo, już są przygotowane, odpalam. Chyba odpalam.
Yy, chcesz Dark Sworda?
Mam Dark Sworda. Dobra, nie mam tego kasku ze świni, ale dobra, wali, wa, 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 walić to już. Bijemy! Gdzie mój ciężarek?
Yy, fleta masz?
Kurde, nie mam. Gdzieś tu leży.
<laughs> Bierz fleta.
Usypiam, jak tylko się pojawią.
Którego najpierw?
Obojętnie.
No musimy i tak odciągnąć trochę.
Au.
No kurde, Glomera nam zabił. I przyjdą te krampusy, fuck.
Nie, nie przyjdą. Yy, nie masz yy, armora.
Aha. Mam już, mam już, mam już, mam już, mam już. Gdzie jest ten dziad?
Tutaj. One są oba obok siebie.
Dobra, usypiam. Yy, gdzie jest flet?
Zimno mi.
Przeżyjemy. A, wjechał w mur. Eee, gdzie ty jesteś, dziadu? Gdzie jest ten dziad?
Nie wiem, zimno mi.
Eee, chodź tutaj.
Tutaj jest.
Dobra, mamy.
Całą bazę spalisz, chłopie.
Nie spal. Gdzie jest moja fletnia? Dobra, tamten chyba poszedł spać. Nie, nie poszedł.
Nie, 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 szarżuję gdzieś.
No to. Dobra, ale zostanie mniej życia. Ała, głupie oczka.
Kurde, zimno mi.
A, uwaga, szarżuję.
Dobra, mamy jakby co kolejną noc.
Aha.
Czy ty właśnie straciłeś kask?
Tak jest, niestety.
Au! <laughs> No i sobie poleciał.
Dziady, no.
Dobra, ja szukałam plecaka, który jest koło gara.
Plecak na górze, thermal stone koło... I thermal stone koło ogniska.
Mhm. Daj przybory do szycia.
Yep. Of course. Yeah, sure.
Jasiur
Jasiu.
i Thermal Stone. Dobra, też jest do naprawy. A nie, on jest stuprocentowy. Nice.
Tak jest. Przygotowany specjalnie for you.
Nice. To ja sobie czapkę do końca naprawię.
Yes.
Dobra, ja mam taką szaloną propozycję, że może najpierw oczko, a później poszukamy tych yy, dziadów.
Rzuć heala. Rzuć heala.
Już.
Daj heala.
Już.
No daj.
A co zrobiłeś ze wszystkimi swoimi żelkami?
<laughs> Mam jeszcze dwie sztuki.
A, okej. Ja mam cztery.
Stawiam na Celestiala.
No, już powoli trzeba się tym martwić.
<clears throat> Ale myślę, że do Celestiala oczka się chyba naprawią, więc <laughs> będzie można i takie puścić.
A najem się. Będzie można.
Bo one tym kurczę swoją szarżą nieźle tłuką, więc bardzo by nam pomogły w tym momencie.
Lodówkę miałeś tutaj postawić.
Co miałem postawić?
A nie, jest lodówka, dobra.
I patrz, przyjdzie do domu, lodówka stoi pełna i cycki na ciebie, kobieta.
<laughs> Postawiłeś ją na drugim krańcu bazy.
Ja nie wiem, no normalnie wychodzę, nie?
<laughs> Co za typ. Lodówka na drugim końcu bazy.
Kurde, toś ty końca bazy nie widziała, ja nie wiem.
To mamy perłę.
<laughs> Mam, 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 masz za karę, weź se zęby.
Ty, ty, ty masz kakakask?
<laughs> Nie, nie mam trawy.
Masz.
I poproszę te dziady. Dwie dupki.
Masz.
Dziękować.
Wystarczy ci tylko dwie?
Tak. Because I'm the... Y...
A ja miałam tutaj taki dwudziestopięcioprocentowy kaka kamień. Dobra, tego nie potrzebuję.
O.
Uuu.
Can't touch this.
Turururu.
Dzisiaj dzień bicka.
Dzień Bicka. Taki typowy Wolfgangus zapominający o dniu nóg.
No, on nie robi nóg.
Nie robi nóg, nie ma nóg.
<laughs> Nie ma nóg właśnie, on ma tylko buty, klatę, bicka i głowę.
A ja się zastanawiam tak, co się stanęło z moją jedną tulecytową koroną? Gdzie ja ją zgubiłam?
Myślę, że ci się zepsuła.
Ja też tak myślę.
Nawet nie wiemy kiedy.
Znaczy ja mam pewne podejrzenia kiedy.
To a może stłukłbym to oczko parasolem.
<laughs> Wędką. Wędką.
Albo łapką na muchy. Bugnetem go złapię.
Tak.
Zbuguję go.
Ten jeden już nieźle był obity, prawda?
Tak.
To można by go, to można by go dobić, tego niebieskiego.
Niebieski. Niebieskiego. Założyć kask to jest bardzo dobry plan.
Kakakask. Ja mam jeszcze rib, rib armor.
Rip Armora masz? Uuu.
Żeberka. A gdzie się świeci ta gwiazdka?
No tu gdzie stoję?
A, bo ty mordą ją zasłaniasz.
<laughs>
<laughs> Bogowie.
I have big morda. Siema mordo. <laughs>
Siema mordo. Siema Eniu.
Siema. Uwaga, idziemy w spanko.
Niebieskiego klepiemy od razu. On chyba żygnie od razu. Gówniaki.
A, odwal się!
Uważaj.
Dobra, on już nie żyje.
Dobra, po nim.
Chwila rzucaj, chwila rzucaj.
Proszę. Czekaj, te gówniaki może najpierw, no to chwila wańsko będę miała dla nas.
Uważaj, chodź tu do mnie. No, chodź tu, dziadu.
Au.
No. Dobra, poszedł spanko.
No lepiej usp- uśpij go.
Dawaj.
Ła, dostałam buty krasnala. Czekaj, chwila, zbieram.
Killa rzucaj.
Rzucam, rzucam.
Dobra, klepiemy.
Oh my goodness.
Odwal się. Wow.
E, zakładaj kakakask.
Nie mam już kakakasku, były tylko dwa.
E, e, masz.
Dziękuję. No nie to.
Weź go jeszcze raz uśpij, co?
Dobra. Are you ready?
Tak, dawaj. Meser, nie zdychaj.
Nie mam już nic, musisz go dokończyć.
Dobra, ja go skończę, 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 ja dam go radę i jest.
Aaaa, a, bigówniaki.
Dwie.
A, leave me alone, you bastard.
Za... Jesteś na hita?
Aaaa.
Typie, czy ty jesteś na hita?
Chyba tak, nie wiem.
To czekaj.
Au!
<laughs> Nie umieraj, chodź tu.
A, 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 a. Heal me up.
O, pokomy trzydzieści osiem H P. Dobra, masz. Żeby nie było, że cię żałuję czy coś. Dobra.
Oh. Dlatego są, dlatego są łatwe i niełatwe dranie jedne.
Masz tarczę. <laughs> One bardzo ciebie sobie ukochały, że tak powiem.
Tak jest. Aż sobie na smutki zjem ostatniego meatballsa.
No, proszę cię uprzejmie.
Mniam, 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 mniam.
Dobra, gdzie jest mój kakakask? Znaczy, ojejku, nie kakakask, tylko ple, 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 plecak. O, tu jest za, za ple, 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 ple.
Kle, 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 i plecak też gdzieś tu jest. Kle, plecak. No i znalazłem twoją różdżkę.
Tą stuprocentową na Crab Kinga?
Tak jest, bo moja, moje zostało tylko dwa użycia.
Nice. Okej.
Dobra, bierzemy detektora i spadamy stąd.
Okay. Astral Detective, gdzie on jest?
A ja wezmę młotek, bo do tego się nadaje. <laughs>
No co ty? <laughs> No co ty?
Będę mło-, będę młotkiem w tej ekipie.
Ty nawet...
Tu jest Astral Detektor.
Where?
Koło mnie, patrzę się na niego mordą.
Dobra, dobra. I gdzie byś zaczął szukać? Gdybyś był ołtarzem?
Yy,
Gdzie byś się schował?
na cmentarzu. <laughs> No to z innej beczki. Pójdźmy może na spawna. A ci powiem fajną historię po drodze.
Koło. Wiesz co? Może tutaj zaczniemy, dobra? A ty zacznij już opowiadać historię.
No dobra. A więc graliśmy, y, w taką karcianą grę, gdzie się zadaje różne dziwne pytania.
Mhm. Czy to są karty przeciwko ludzkości?
Nie pamiętam dokładnie nazwy tej gry. W każdym razie, y, byliśmy już trochę podpici i, za, i padło pytanie, y, co jest potrzebne <laughs> na pogrzebie, czy coś tam. I mądry Meser, y, wyskoczył od razu z tekstem łopata.
<laughs> Ej, ale w sumie masz rację. No bez łopaty to raczej nikogo nie pogrzebiesz.
<laughs> No tak, ale no to było takie, wiesz, jak w tych programach kto szybciej naciśnie guzik. <laughs>
O, nie wiem, ja bym tutaj go postawiła.
Postaw.
I pokazuję.
Ja zagrzeję nas do szukania.
<laughs> Nice.
Będę dmił w trąbkę. O, zielony grzybek, jak dla mnie znalazł.
Zobaczyłabym jeszcze tu.
Yy.
Meser. Ja umiem grać w, to, w tą grę.
Wow. To, yy. To ja popatrzę szybko na mapę. Yy. Yy. Gdzie ja cię kurde zaparkowałem? Ej, to zaparkowałem tutaj. Dobra, yy, szukaj.
Mm, a tak się zastanawiam, gdzie może być kolejne i tak, nie wiem, obstawiam na... Wiesz co ci powiem? Może od spawna?
Dobrze, szukaj. Ja już to zaniosę.
No, od spawna.
Szybko!
Ej, wiesz co, nigdy tak szybko tego nie znalazłam.
A kurde. To wszystko przez moją trąbkę.
U cholerki myślałam, że szybko znalazłam. I, i, i. I on pokazuje mi w prawo.
To wszystko dzięki mojej trąbce, ja to wiem.
Aha.
<clears throat>
Yy, zobaczmy tu.
Już chciałam krzyczeć, no nie uwierzysz, ale już wykopał.
<laughs>
Nie no.
Nietoperki.
Niestety nie, a ja w ogóle dusz nie mam żo- żadnych.
Łapcie się.
I czy to będzie tutaj, czy to będzie w tym lesie?
A czy ty masz w ogóle jakieś światełko przy sobie?
Lampkę mam i mam pochodnie i jestem koło drzew.
No dobrze. Patrz, jeszcze zdążyłem wrócić po swój plecak.
A to, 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 to będzie... Kurde, mam nadzieję, że tutaj na tym biomie. A nie na tym biomie obok. Oj, tutaj jest ołtarz. Odkryłam kolejny ołtarz i są na nim świńskie ryje.
Ty jesteś tam na dole, biegnę.
Eee...
Lecę, pędzę. E, uważaj z użyciem, bo ja mam młotek przy sobie, nie?
Dobra, dobra, jest czterdzieści procent.
Dobrze, dobrze.
Hmm. Wiesz co, Meser, to może być tutaj na tym biomie obok, ewentualnie tutaj jeszcze kawałek może być biomu. Chodź zobacz.
Mm.
Co o tym myślisz?
Biegnę, patrzę na mapę. A, że albo na tym zielonym, albo tutaj jeszcze niby, tak?
No, no, no.
Mhm. No, zaryzykować możesz, młotek mamy.
Pierwszy poszedł bardzo szybko. Tylko wiesz, ja bym się już tam tepnęła, ale niestety nie mam za co się tepnąć.
Mhm. Możesz zabić mnie.
Nie. Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, dobra, wiesz co, to będzie na biomie obok.
Dobra, to nie idę nawet do ciebie, tylko już skręcam do góry.
Hmm, tak. I barze. Moment. No, będzie to na biomie obok, albo tam za bagienkiem, albo za bagienkiem. Dobra, to ja się muszę wrócić.
Zapraszam do mnie, grzeję się właśnie.
Siema, Bogolu. Czy to jest ta różdżka, której używamy na Crab Kinga?
Siema, are you... Nie, to jest moja jeszcze.
Aha, to jest twoja jeszcze. Dobrze.
Are you hungry?
Oczywiście, zawsze.
Proszę.
Cóż to jest?
Dżagutki.
Jagódki. Dobre, już zapomniałam, że je jadłam. <laughs>
Dżagudasy. A po co mi to? Weź to wywal.
Dobra.
Takie niepotrzebne dżirsy.
To można by chyba już pójść.
Minimapkę mam zamk- zamkniętą.
Też duszę?
Yy... Duszę. Zawsze. Ale wiesz, że tych pająków tutaj jest dużo.
To chodź tu. No i co? Będziemy uciekać. Uciekaj!
Po co mam uciekać?
Uciekaj!
Wszystkie są zagrowane na ciebie. <laughs>
Ale ty masz lampkę.
Okej.
<laughs>
Okej. No po co mam uciekać? Wszystkie są zagrowane na ciebie. Jejku, Messer, wziąłeś te pająki obrzydliwe. Ja bym chciała tutaj astral detektor rozstawić.
Nie, czy ja mam czym bić te pająki? Za bardzo nie mam czym. Już wiem, czym będę je bił. Czekaj.
Dobra, sprawdźmy.
Eee...
Gdzie mi pokazujesz? Eee, tak, chyba na tym kawałku bagna to będzie. Zobacz.
Wait a minute, bo Houston mamy problem.
Ja już ci idę pomagać.
O, pięknie. I masz duszę do teleportacji.
Ta tarcza jest super na pajączki. Ym, I tak, rozstawiłam tutaj gdzieś ten astral detektor i <laughs> nie widzę.
O. Aha. Eee, czekaj. Przyglądam się, ale ja tu też tego nie widzę. Co jest? Gdzie ty go postawiłaś? What the heck? Dobra, ale wychodzi, że na bagnie mówiłaś, tak?
Wiesz co, zobaczę na bagnie.
Zobacz na bagnie, no.
To jest taki ciemniejszy trochę turf. Może tutaj więcej zobaczę.
No.
Tam.
Czyli na bagno mam iść, tak?
Messer, mam dwa użycia.
Biegnę.
E, wychodzi na to, że tu? Czej. Tu? Bo tu. Jak go zrobię deploy, to roz, rozpierdzielaj go.
Teraz już?
Nie, nie. Albo dobra, zrobimy nowego.
O, się przestraszyłem. O!
Spoko, spoko.
Zawał.
Kawia bawi i uczy. Nie musicie robić setki astral detektorów, wystarczy mieć młotek.
To znaczy mesera pod ręką. I co?
Gdzie on pokazuje?
Zepsuł się. Do góry chyba. Tak, do góry. Tu gdzieś.
Czyli gdzieś tutaj pomiędzy tymi trzcinami.
Gdzieś tu. Tu gdzieś dokładnie.
Tu?
No tu gdzieś spróbuj.
Dobra, tutaj dajmy.
No bardziej tak...
E?
Tutaj. Tu, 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 gdzie stoję, tu gdzie stoję, tu gdzie stoję.
Tu gdzie stoisz?
No. Tu gdzie stoję, no.
Znaczy ja bym tutaj dała. Na tym śniegu zupełnie nic nie widać.
No.
No.
No patrz. No to tu gdzie stałem, tutaj gdzieś. Tu, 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 albo tu, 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 tu.
To się posuń. Tu?
No.
<laughs>
<clears throat> No. No. Jest.
Jest. O panie. Dobra, mamy dwa kawałki ołtarza. Myślę, że na tym można skończyć dzisiejszy epizod. Był ze mną Meser.
Pakowałem!
Byłam ja, Pan Kawia. I w kolejnym robimy Crab Kinga.
Yep.